Dzień dobry.
Dzień dobry.
Sylwia Petryna, lwica biznesu, właścicielka firmy szkoleniowo-doradczej Petra Consulting, trenerka, mentorka, coach, kobieta, która nie boi się wyzwań, a czas wyzwań przed nami, i pomysłodawczyni nowego projektu, na który chcemy właśnie wszystkich zaprosić.
A ze mną Magdalena Falkowska, wieloletnia dziennikarka, storytellerka, trenerka, coachka, no i przyjaciółka Petra Consulting. I właśnie chcemy Was zaprosić na tą nowinkę, o której dzisiaj krótko opowiemy.
Jako przyjaciel bardzo chętnie wspieram Wasze działania, bo też macie dużo ciekawych pomysłów. Jednym z tych nowych pomysłów na ten trudny czas, w którym wszyscy się znaleźliśmy, jest PETRAnawigator. Sylwia, co to jest PETRAnawigator? Skąd to się wzięło i co się będzie działo?
Tak, to jest taki cykl spotkań, który dla Was przygotowaliśmy. Cykl spotkań z ekspertami współpracującymi z Petra Consulting. Cykl spotkań, w którym będziemy omawiać wszystkie te elementy jakby istotne z punktu widzenia tego, co się dzieje w chwili obecnej na rynku, co się dzieje w Polsce, co się dzieje z nami wszystkimi. Planujemy ten cykl właśnie ubrać pod nazwą PETRAnawigator, aby wskazywać kierunki właśnie i okazje oraz możliwości, które mimo że jesteśmy i żyjemy w takim środowisku i w sytuacji koronawirusa, chcielibyśmy jednak pokazać, że ta sytuacja może być też okazją i możliwością do zasabiania siebie, swoich organizacji w wiedzę, w doświadczenia, być może w nowe pomysły. Tak więc formuła tych spotkań będzie dość otwarta i też częściowo będziemy zapraszać Was do tego, żebyście pomagali nam współtworzyć właśnie obszar tych spotkań.
Nowa sytuacja wymaga, no właśnie, trochę zmiany podejścia, dostosowania się do warunków. No, sam fakt, że rozmawiamy w świecie, tak, online, a nie organizujemy na przykład panelu i spotkania gdzieś jakiejś fajnej konferencji, to już pokazuje nam, że te warunki, w których przyszło nam funkcjonować, są mocno inne od tego, co znamy z rzeczywistości. Po pierwszym szoku i takim momencie zatrzymania wydaje się, że zaczynamy wszyscy łapać już taką małą równowagę, tak, i próbować w tej nowej rzeczywistości funkcjonować. To też jest wyzwanie właśnie dla rynku szkoleniowego.
O, tak.
W związku z tym myślę sobie o tym, bo już pojawiły się też takie działania, wiele firm wstrzymało projekty szkoleniowe w pierwszym momencie, tak, to co było zaplanowane na kwiecień, odwołane, dużo projektów przełożonych na później, po wakacjach nawet.
Mhm.
Natomiast myślę, że warto pokazać, że ciągle możemy działać, wystarczy tylko znaleźć narzędzia, które pozwolą nam w tej nowej rzeczywistości no, jednak funkcjonować.
No tak, znaczy, tak jakby nawiązując do pierwszego członu Twojego pytania, firmy szkoleniowe no w chwili obecnej jakby przechodzą też transformację razem z firmami, myślę, że wszystkimi prawie, że na rynku. Jakby analizujemy to, co się dzieje i jakby odpowiadamy też na zapotrzebowania rynku. Oczywiście dużo firm, dużo instytucji przekłada swoje plany związane z edukacją oraz właśnie z zasabianiem tych swoich pracowników, a jakby my chcielibyśmy pokazać jednak w PETRAnawigator, że to niekoniecznie jest dobre rozwiązanie, ponieważ zobaczmy, w chwili obecnej wiele tak naprawdę organizacji, firm, instytucji pracuje w pracy zdalnej. Jest tej pracy dużo, jest chaos organizacyjny, jest tak naprawdę wiele takich aspektów, które nie były wcześniej brane pod uwagę. No i teraz można by było sobie zadać pytanie, czy firmy na to stać, żeby w takim chaosie dalej funkcjonować. To jest jakby pierwsza kwestia. Druga kwestia, czasami jest też tak, że ludzie nie mają co robić, bo jakby praca zdalna w ich przypadku w ogóle nie spełnia racji bytu.
Nie jest możliwa. Mhm.
No nie jest możliwa.
Mhm.
No i teraz tutaj może właśnie się pojawić taka fajna alternatywa, że właśnie to jest ten moment, żeby oni, ci pracownicy, którzy nie mogą pracować w sposób zdalny, przeznaczyli ten swój czas na przykład właśnie na edukację, na poszerzenie swoich kompetencji, być może też na zmianę tych kompetencji, które za moment się odezwą na rynku pracy, ponieważ tak naprawdę ta sytuacja, myślę, że zaskoczyła wiele firm, wiele organizacji, nikt się tego nie spodziewał, a już teraz wiadomo, że to, co było, to już nie jest. To już nie jest, to się już nie sprawdza, trzeba świeżym okiem na pewne rzeczy popatrzeć, trzeba jakby patrzeć się na prekursorów, czyli na te firmy, te organizacje, które sobie dają radę i sobie jakoś potrafią w tym kryzysie mimo wszystko poradzić. A nasza firma jest taką firmą, która sobie potrafi poradzić bardzo szybko dostosowaliśmy system biznesowy i system jakby funkcjonowania właśnie do zmieniających się warunków. No i jakby tą wiedzą i tym wsparciem chcemy się w trakcie PETRAnawigatora dzielić.
Te nowe warunki rzeczywiście mogą sprawiać, że wiele firm może czuć się trochę zagubionych, bo tak jak powiedziałaś, nagle firma, która miała bardzo stacjonarny tryb pracy, musi zarządzić tym swoim zespołem rozproszonym, czego do tej pory nie robiła. I przekłada się to właściwie na wszystkie sfery, tak? Bo musimy tutaj zmienić komunikację, tak? Być może jest potrzeba pracy z emocjami, jednocześnie trzeba wyposażyć pracowników w wiedzę, jak zachować balans, no bo niektórzy pracując w domu i będąc jednocześnie w pracy, tak gdzieś mogą nie umieć się odnaleźć, gdzieś nie zachować właśnie tych proporcji, równowagi. Ciągle trzeba działać na rynku i sprzedawać swoje produkty. Jest to też wyzwanie dla handlowców, jak docierać, więc wydaje się, że wszystkie obszary szkoleniowe tak naprawdę w tej nowej rzeczywistości, w tym nowym spojrzeniu mogą się firmie przydać, bo są, że tak powiem, no, nabierają właśnie takiego nowego znaczenia.
Mhm. Znaczy wiesz, możemy sobie zadać pytanie tak naprawdę, ile czasu ta sytuacja będzie trwała i jakie będzie miała skutki dla naszego przedsiębiorstwa. Mówi się o tym, że przez rok będziemy wychodzić z dołka gospodarczego, różne firmy w różny sposób będą sobie radzić. Te firmy, które szybko sobie poradziły, to taki prosty przykład firm krawieckich, szyjących cokolwiek. Szyły do tej pory te firmy płaszcze, a teraz szyją maseczki, tak więc można z pewnym podejściem, z elastycznym podejściem jakby sobie poradzić z zmieniającą się sytuacją na rynku. Jak najbardziej można sobie z tym poradzić, a jakby no część firm niestety jakby nie ma tej możliwości, no i jakoś ten czas warto zagospodarować, bo tak patrząc się z punktu widzenia, no wiesz, ja biznes swój prowadzę 17 lat, wcześniej zarządzałam czyimiś biznesami, tak więc jakby ogromne doświadczenie mam w funkcjonowaniu firm różnych na polskim rynku. No i wiem i mogę się pod tym podpisać, że no część firm sobie po prostu z tym samodzielnie nie poradzi. Część z tych firm jakby nie jest w stanie popatrzeć się szerzej, no chyba że ktoś coś, pewne rzeczy pokaże. Być może te nasze zajawki, te krótkie takie spotkania z ekspertami będą tą inspiracją właśnie dla tych, którzy sobie jakoś radzą i wychodzą czy będą wychodzić z tej sytuacji kryzysowej oraz dla tych, którzy właśnie załamują ręce i się zastanawiają, co dalej robić. Bo tak jak wcześniej powiedziałaś, no te spotkania będą jakby obejmować i dotykać różnych tematów, będą dotykać tematów związanych zarówno z emocjami, jak i z optymalizacją, jak i z zarządzaniem zespołem rozproszonym, jakby funkcjonowaniem w nowej strukturze sprzedaży, no bo też jakby klient się w tym momencie zmienia.
Jakby pracą z własnymi obawami, też innym podejściem trochę menadżerów do swoich obowiązków, bo kompetencje być może mogą być nawet takie same, tylko że ich definicja się diametralnie w chwili obecnej zmienia, bo zarządzanie personelem sprzed 4 miesięcy inaczej wyglądało niż w tym momencie na przykład zarządzanie personelem dalej, to jest zarządzanie personelem. Ale ile menadżer jeszcze musi obaw gdzieś tam w międzyczasie pokonać u siebie i u swoich pracowników, żeby robić to w sposób na przykład optymalny.
Wiesz, co mi przyszło do głowy, że niektóre firmy mogą pomyśleć, że teraz w tym głębokim kryzysie, jak jesteśmy, być może redukujemy zatrudnienie, być może zmieniamy w ogóle sposób funkcjonowania. My zwyczajnie nie mamy pieniędzy na to, żeby się doszkalać w tych obszarach, których być może nam brakuje i po które warto byłoby sięgnąć.
No tak, to jest jakby wydatek, to na pewno nie jest wydatek pierwszego rzędu, no ale jakby na rynku jest trochę tych możliwości. Oprócz zaskórniaków, bądź też jakby typowo celowych środków na tego typu przedsięwzięcia, uruchomione są programy w bazie usług rozwojowych, uruchomiony jest program Akademii Menadżera. My w każdym, zarówno w bazie usług rozwojowych jesteśmy jako firma wpisana i zakredytowana. W Akademii Menadżera również realizujemy szkolenia i tą ofertę możemy dostosować bezpośrednio już do potrzeb MŚP, bo to są mikro, małe i średnie przedsiębiorstwa. Zostaje też opcja mikropożyczki na bieżącą działalność firmy. Ja wiem, że to jest na bieżącą działalność firmy, ale w momencie, kiedy mamy pieniądze na zapłacenie rachunków, co prawda nie jest to może duża kwota, bo to 5000 złotych jest, ale to dzięki temu mamy możliwość przeznaczenia tych środków, które posiadamy, na przykład na zasobienie swojego personelu, czy też siebie. No bo tutaj ja też myślę o właścicielach firm, bo bardzo często jest tak, że no my teraz się zastanawiamy, jak wyjść z dołka i my teraz cały czas wychodzimy z tego dołka i się cały czas zastanawiamy, a może lepiej kupić usługę, która ci pomoże zrozumieć, jak z tego dołka masz wyjść, a nie się zastanawiać. Tak jakby taki dysonans. Ja jeżeli potrzebuję pomocy i jakby wsparcia w obszarze, nie wiem, oprogramowania, jakie mam używać, to idę do specjalisty i mu płacę za godzinę doradztwa i niech zaproponuje mi, jakie oprogramowanie będzie najbardziej optymalne dla mojej firmy. Nie? Tak więc jakby myślę, że warto iść w tym kierunku, no właśnie w tym kierunku, żeby jednak skracać sobie tą drogę i szukać specjalistów, szukać wsparcia różnego rodzaju, jakby myśleć przez pryzmat tego, co będzie za 3-4 miesiące, a nie tylko i wyłącznie tego, co jest w chwili obecnej, bo to kiedyś minie. Ta sytuacja kiedyś minie i te firmy, które w chwili obecnej nie robią żadnych ruchów, nie wykonują jakby niczego, jedyną rzeczą, którą robią, to zwalniają pracowników, to jest duże prawdopodobieństwo, że po tym okresie nazwijmy to stagnacji, no już albo tak szybko się właśnie nie podniosą, albo się w ogóle nie podniosą.
Się nie podniosą. Czyli generalnie chcemy zachęcić wszystkich do takiego patrzenia w przyszłość i zadania sobie pytania, gdzie chcę być za 2, za 3 miesiące i co mogę zrobić z tą sytuacją, która jest, ale też takiego mądrego myślenia o tym, że warto sięgnąć też po cudzą wiedzę, tak? Że rzeczywiście, tak jak powiedziałaś, skracamy tę drogę po to, żeby sobie pomóc i nie tracić czasu na nieraz nerwowe ruchy albo wdrażanie czegoś, co wydaje nam się, że powinno zadziałać, bo kiedyś tak się nauczyliśmy, tylko że sytuacja nie jest ta sama i to jest bardzo ważne, żeby mieć tego świadomość.
Mhm.
Chciałabym Cię jeszcze zapytać na koniec o takie Twoją wewnętrzną jakby prognozę. Jak będziemy pracować w najbliższym czasie?
Myślę, że to tak jakby patrzę się przez pryzmat tego, że jestem też menadżerem i prowadzę własny biznes. Dużo, myślę, właścicieli firm sobie w końcu w głowie poukłada kwestię pracy zdalnej, bo to było jakby duży opór też był menadżerów i właścicieli, że nie widzą, co pracownik robi w domu. Jakby jeżeli zmienimy formę rozliczania pracowników z realizacji zadań, to jakby będziemy płacić za efekty, a nie za liczbę godzin, tak zwane dupogodziny. To jest dla mnie fenomen, zwłaszcza w administracji, no niestety <laughs> też się wywodzę z administracji, kiedyś tam pracowałam, ale te dupogodziny, czy się coś robiło, czy się nie robiło, to od tej do tej trzeba było wysiedzieć. Ja wiem, że jest w chwili obecnej tak dużo zmian i tak dużo nowych rzeczy, gdzie bardzo często jest tak, że ludzie jakby nie będą mieli problemy z nadążaniem nad tymi nowinkami, bo podejrzewam, że zwłaszcza no, te pokolenie baby boomers bądź też X-y mogą mieć z tym jakiś problem, no ale już wchodzi na rynek nowe pokolenie. I ja myślę, że ta sytuacja też pokazała, że te nowe pokolenie to może być pokolenie, którym w ten sposób możemy zarządzać, właśnie w sposób zdalny. Zobaczcie, do czego to może doprowadzić. Doprowadzić to może do tego, że nie będziemy potrzebować takich metrów kwadratowych swoich siedzib, jak do tej pory potrzebowaliśmy. Czyli jakby być może ograniczą się dzięki temu koszty stałe. Jeżeli jakby dobrze sprocesuje się organizację, jakby dobrze wyprowadzi się właśnie w pewnych takich aspektach, to taka forma zarządzania taką firmą może być naprawdę bardzo korzystna biznesowo właśnie dla firmy. Ja nie wiem, czy wrócimy do tego stanu sprzed. Znaczy myślę, że część firm na pewno tak wyjdzie, ale teraz na przykład co mogę powiedzieć? No mogę powiedzieć to, że dużo firm, moich klientów zauważa, jaki pracownik był potrzebny, a jaki nie.
No to jest niestety, być może to nie jest najlepsze doświadczenie, jakie by mogło się nam w życiu przydarzyć, ale jednak to jest doświadczenie i jakby patrząc się nawet przez sam pryzmat tego doświadczenia, co to daje pracodawcy czy przedsiębiorstwu, no to daje wiedzę, czy tyle etatów jest potrzebnych, czy forma etatu jest najlepszą formą zatrudnienia pracownika. No mamy takie prawo, jakie mamy, ale mimo wszystko to prawo daje nam możliwość konstruowania różnego rodzaju umów. Na produkcji pewnych rzeczy nie zrobimy zdalnie, no ale to też jakby może się zmienić też sposób podejścia do pewnych aspektów. Może się zmienić kwestia na przykład tego, że wygrywać, jakie firmy w chwili obecnej będą wygrywać na rynku. No właśnie będą wygrywać te firmy, które zrozumieją sytuację.
I szybko się do tych zmian będą adaptować.
Tak, elastyczne firmy, takie firmy, które wykażą się pewnego rodzaju empatią, bo to nie jest łatwa sytuacja ani dla przedsiębiorców, ani dla pracodawców, ani dla pracowników. Czyli jakby te firmy, gdzie poziom tej empatii będzie i tego zrozumienia sytuacji będzie większy. Tak więc no myślę, że na rynku zostanie mniejsza liczba firm niż była przed tym kryzysem i myślę, że to może się też, możemy z tego też jakby czerpać i widzieć jakąś korzyść z jednej strony. No, jak patrzymy się na rachunek zysków i strat, to wiadomo, że im mniej konkurencji, tym lepiej dla nas.
No tak. Myślę, że to jest też taki moment, w którym jedni będą chcieli nauczyć się, jak wdrażać nowe rozwiązania i się szybko właśnie przystosowywać do zmieniających się warunków, a inni po prostu będą musieli radykalnie zmienić warunki, w których funkcjonowali i też im ta jakby wiedza będzie niezbędna, tak? Czy nabycie nowych właśnie kompetencji.
No ale zobacz, jaki teraz jest wiek. Wiek ogromnych zmian. Wiek, gdzie tak naprawdę dzisiaj był telefon komórkowy określonego typu, a jutro on już jest starym telefonem komórkowym. Pół roku temu kupiłaś laptop, który no, był nowinką technologiczną, a w chwili obecnej to stary rzęch. I tak mi się wydaje, że też będzie w sytuacji jakby też kompetencji i wiedzy. Jakby myślę, że to jest pole do rozwoju dla firm, bo jeszcze jednej rzeczy nie można sklonować jeden do jednego. No właśnie ludzi. Ludzi, którzy tworzą organizację. Jeżeli teraz zadbamy o tych ludzi, to jest bardzo duża szansa, że nasza organizacja będzie tą organizacją the best na rynku, tym top one, nawet jeżeli chodzi o rynek lokalny, ale że to będzie ta firma, ta właśnie taka, do której będą klienci z chęcią przychodzić.
I będzie ona budować też jakby zaufanie społeczne, no bo co tu dużo mówić.
Czyli będziemy szukać tego, co nazwałaś w jednym ze swoich tekstów na LinkedInie, kompetencji teraźniejszości, czyli już nie myślimy wcale o kompetencjach przyszłości, tylko moment, w którym jesteśmy, no jakby trochę to definiuje, że są potrzebne nam te kompetencje teraźniejszości.
Tak, i o kompetencjach też będziemy mieli poświęcony temu jeden cykl, co najmniej jeden cykl, bo jak patrząc się przez pryzmat jakby rozwoju, jak szeroko pojętego rozwoju, to generalnie ten, kto się nie rozwija, ten się zwija. To jest być może niepowiedzenie, a taki slogan, ale to jest jednak w tym sloganie jest bardzo dużo, bardzo dużo prawdy. My w PETRAnawigator chcielibyśmy pokazać, że jednak że ogromną wartość niesie za sobą ten rozwój, że ogromna wartość jest w wiedzy, którą teraz można na pewno na rynku pozyskać, ale jeszcze większą wartością jest fakt, że są ludzie, którzy mogą przez te wszystkie elementy, te wszystkie etapy poprowadzić Cię za rękę, jeżeli tego będziesz chciał. Bo myślę, że takie gotowe rozwiązania, które my też mamy, takie gotowe rozwiązania będą w chwili obecnej w cenie. Dlatego serdecznie zapraszam wszystkich, którzy by chcieli zapoznać się właśnie z tymi doświadczeniami, z tym głosem ekspertów do naszego PETRAnawigator.
PETRAnawigator już od maja do oglądania, przynajmniej 2 razy w tygodniu.
Tak.
Jesteśmy otwarci też na Wasze propozycje i na tematy. Jeżeli coś macie nam do zaproponowania albo szczególnie by Was coś interesowało, to oczywiście podrzucajcie nam tematy. My naszych ekspertów też będziemy o te rzeczy pytać. No i co, Sylwia, pozostaje nam właściwie tylko zaprosić wszystkich do oglądania.
Serdecznie zapraszam w imieniu swoim, w imieniu Magdy <laughs> i całego naszego zespołu.
Tak jest?
Tak, kompetencje wspierają rozwój. To jest nasza misja i tą misję też realizujemy poprzez PETRAnawigator.
Oglądajcie nas. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.